Witam na lekcji pożądania! Witaj, Hunter. Spierdalaj. Hunter. Nawet o tym nie myśl. Bo nie zdasz. A w dupie to mam. O, a wiesz, co ci powiem? W piwnicy szkolnej jest dużo grat. No i co, miotłę mu dasz? Nie dał mnie, ale są tam takie fajne sprzęty. Taka czaka była wyrąbana w cholerę w ogóle z czerwonymi oczkami. Jako ozdoba do pokoju może się przydać. Co? Dawaj, walniemy mu sukienkę. Mówię ci, będzie w nim piękny. Tak, jak męska prostytutka. Ty, no i jaka była? Stary, zajebista. Siema, mała. Czego ode mnie chcesz? Uuu, he, he, co to za... To piękności szkodzi. Nie dotykaj mnie. Au! A tobie... Ario? Wynocha stąd, ona jest moja. Okej, nie wiedziałem, przepraszam. O, mygy! Hej, zostaw to moje! Cii, spadaj! O, mygy! Co, co ona czyta pornole? Ty głupia jesteś, nie! Trzej murzyni po pustyni
Szli wołając.
i śpiewając.
Egzamini salamini.